Witam Was bardzo serdecznie z kina Savoy na pierwszej projekcji filmu, który zorganizował Polski Klub Filmowy. Za chwilę będziemy mieli możliwość porozmawiania z organizatorami tego właśnie wydarzenia. Witam Was bardzo serdecznie, ze mną są Paweł i Maria, właśnie organizatorzy e, całego przedsięwzięcia. Powiedzcie mi, e, skąd w ogóle wziął się pomysł na zorganizowanie czegoś takiego jak klub filmowy?
Ta, ta, ten pomysł to tak dziwnie się zrodził, bo tak naprawdę można powiedzieć, że w saunie, w, na y, basenie y, tutaj w, w Corby rozmawiałam z pa, y, Paulem Balmerem, który nam bardzo pomagał. Oni, on organizował festiwal filmowy w zeszłym roku y, w październiku i on chciał bardzo, żeby polskie filmy były. No i polski film oczywiście był wyświetlony, Ida. Y, Mieliśmy trochę ludzi. No i wtedy Paul zaproponował, mówi, a to może jak chcecie więcej filmów, to załóżcie Polski Klub Filmowy. No i, no i tak się potoczyło. Tak się potoczyło.
Dokładnie, stąd się zrodziła idea Polskiego Klubu Filmowego, zapoczątkowana przez naszego znajomego Anglika.
Powiedzcie mi, kto współpracował z wami, aby doszło właśnie do tego, że polski film zostanie wy- wyświetlony u- tutaj właśnie w Corby w kinie?
Mieliśmy w sumie bardzo duże wsparcie tutaj od lokalnych władz w Corby, która nas pokierowała właśnie, jak możemy zorganizować takie polskie wyświetlanie filmów, bo to jest nie lada przedsięwzięcie, licencje, pozwolenia i dodatkowe wszystkie papierkowe sprawy. Bardzo dużo nam pomogła Judy Kane, która jest tutaj naszą lokalną posłanką, radną, o tak, <laughs> radną.
Radną, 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 nie
<laughs> Także bardzo dużo nam pomogła w sprawie formalności. Paul Balmer nas pokierował generalnie, jeżeli chodzi o załatwianie licencji filmowych i dodatkowych rzeczy. No i oczywiście mamy bardzo dużo sponsorów lokalnych, którzy nas wsparli finansowo, żeby taki projekt mógł w, mógł w ogóle być zrealizowany. No, także to w sumie tak, tak to się zaczęło, od takiej pomocy właśnie.
Tak, i zebraliśmy kilkoro ludzi, tak, znajomy znajomego i mamy, powiedzmy, komitet organizacyjny taki wielkości sześć siedem osób w tej chwili, także
Tak.
Rozumiem. A jak wyglądała, wyglądała współpraca z kinem? Jak dyrektor kina w ogóle odnosi się do takiego pomysłu?
No, dyrektor kina bardzo przyjaźnie do tego podszedł. Można powiedzieć, że na takiej stopie przyjacielskiej jesteśmy. On nam podrzuca pomysły, my mu podrzucamy pomysły i tak po prostu się wspieramy jak najbardziej tylko możemy. Także bardzo nas wsparł, jeżeli chodzi w całym projekcie. Podpowiadał nam, co zrobić, jak zrobić, skąd licencję wziąć, jak to zrobić, żeby było taniej. No i też oczywiście nam udzielił kina w takiej dość ciekawej godzinie i w ciekawym dniu, bo sobota dla niego to jest jeden z najlepiej sprzedających się dni. Także no wydaje mi się, jako Polacy możemy się cieszyć, że coś takiego powstaje i akurat możemy w sobotę sobie do kina wyjść. I no liczymy, że to będzie się kontynuowało, bo bardzo jest zainteresowany długoterminową współpracą z nami.
No i poza tym o tyle jest dobrze z Savoyem, że oni mają tutaj chyba sześć siedem kin, prawda?
Tak, sześć sal chyba.
sześć siedem sal kinowych i akurat nam dali na sto osiemdziesiąt miejsc dzisiaj salę, a możemy, jak będzie mniej może popularny film, możemy na mniejszą salę dać, także to jest bardzo fajne, że jest to takie elastyczne y, urządzenie całe.
Tak, wydaje się, że, że zorganizowanie takiego wyświetlanego, wyświetlenia właśnie takiego filmu nie jest bezproblemowe, ale wydaje mi się, że napotkaliście jakieś problemy, prawda? Bariery, które musieliście, musieliście pokonać, żeby, żeby wyświetlić ten film, film tutaj.
Tak, oczywiście no bez problemów nie, nie obeszłoby się, ale to przynajmniej na przyszłość już wiemy, jak to zrobić szybciej i lepiej. No generalnie y, był problem z wiekiem, y, od którego można wyświetlać, to tutaj się nazywa Age Classification w Anglii. I z tym mieliśmy dość duży problem, bo nie dało się tego obejść i dzięki wsparciu właśnie lokalnego councilu mogliśmy po prostu przy ich współpracy wyświetlić ten film bez takiego pozwolenia, za jednorazową zgodą. Także tutaj wszyscy, którzy nam wspomagali w tym projekcie, pomogli zorganizować to.
Mhm, rozumiem. Wspomniałeś wcześniej o sponsorach. Kto sponsorował w ogóle to, to wydarzenie?
A czyli to generalnie są mniejsze przedsiębiorstwa i średnie firmy, które nas tutaj lokalnie wsparły. Adimar Transport, to jest akurat paczki, przesyłki paczek do Polski i transport osób. Maxim to jest polski sklep, który nas wspomagł właśnie grillem. Do tego Northampton kropka P L, wy nas wspomagacie jako partner nasz medialny. Do tego dodatkowi jeszcze sponsorzy jest Łukasz Jagiełło, Consult-, Consulting. O kurczę, kto jeszcze?
Y, kto? Y, księgowy, księgowy,
A, Vacuum, Vacuum Active Gym y, też nas wsparli. Do tego mamy jeszcze księgowego, który nam prowadzi księgowość w sumie za darmo, Right for You z Leicester. I o, jeszcze Silver Amber, bursztyny, tak.
Bursztyny?
Przepraszam, jest tego aż y, osiem sponsorów, także ciężko tak chronologicznie zapamiętać, ale wszystkim bardzo dziękujemy za wsparcie.
No właśnie Maksymowi bardzo dziękujemy, że inaugurację dzisiejszego tego klubu filmowego możemy zrobić z kiełbaskami na grylu, ciastami, które wszystkie dostaliśmy za darmo od nich, także y, fa- fantastycznie. I, i Jan się zgodził na to, żebyśmy na zewnątrz kina y, te kiełbaski serwowali po, po filmie.
Dobrze, powiedzcie, jakie macie plany, bo chyba nie, nie spoczniecie na laurach i nie, nie zamkniecie klubu filmowego po pierwszej projekcji, prawda?
Nie no, oczywiście w planach już mamy następne wyświetlenie, które tak naprawdę już jest zaplanowane, ale o tym za chwilę. Tak naprawdę długoterminowy plan jest, żebyśmy co najmniej raz w miesiącu mogli wyświetlić polski film, żeby tak naprawdę nasza polska społeczność i nie tylko, bo jest zainteresowanie też obcokrajowcami, którzy przychodzą na nasz film, także będą oni przychodzić i żeby tak raz w miesiącu chociaż. No i w sumie też chcielibyśmy serdecznie zaprosić na nasz następny film, który będzie czwartego czerwca odbywał się tutaj też w Savoyu, Moje córki krowy.
Moje córki krowy.
Także serdecznie zapraszamy.
My też Was serdecznie zapraszamy. Na pewno pojawi się informacja na naszym portalu. Zaglądajcie do nas, a Wam dziękujemy za, za wywiad i mam nadzieję, że, że po, po projekcji wszyscy będą zadowoleni.
Dziękujemy za reklamę, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.